V-ups. Wykonaj 3 po 8. Sit-ups with plate 3 po 5. Plank rotation 2 po 5 na stronę. Plank toes heels 2 po 5. Russian twist with plate 20. Odpocznij. Plank bokiem z uniesieniem nogi. Nie musisz unosić nogi, jeśli jest to dla Ciebie za trudne. 2 razy po 5 powtórzeń na stronę. Odpoczywaj tyle, ile potrzebujesz. Nie spiesz się. Dead bug. Po 2 na 10. Mountain climbers with band. 2 razy po 5 na stronę. Sit-ups Janda. 10 powtórzeń. Pamiętaj, że te wszystkie ćwiczenia są tylko dla osób zaawansowanych.